Siemaneczko, z tej strony Minegeek, witam was w kolejnym odcinku z AnarchiaSMP, w sumie drugim z mojej anarchii. I w tym odcinku będę tych oto i trzech osoby sprawiać, że dziwnie się poczują. Oto studnia. Nic takiego ciekawego, ale to jest event studnia. Ta studnia ma... Ogólnie będzie dużo <laughs> napisane studnia. Ma, patrzcie, jakie bogactwo. Więc teraz piszemy event. Dobra, piszemy. I teraz tak. Y, jak to mamy? Na studni w wiosce diamenty, złoto, emeraldy. Teraz tak się śmieję, że jestem mm, takim jakby Doknesem na tym serwerze w sumie, który robi dokładnie to co Doknes, yy, ten. O, pierwsi gracze widzę, że przychodzą albo się biją. Co jest? G M trzy może? Nie wiem. I co jest? Oni nie przychodzą do eventu studnia? Hmm. Nie no, czasami się ten biją. Daj ktoś... Nie, chłop nie ma kilofa. Mm. Masz kilof, bo ja tutaj zwariuję. Halo, chłopi. Masz kilof. Nie wiem, chłop nie ma ewidentnie... Czemu nikt na tym serwerze nie ma kilofa? Halo, panie, Herobrine też masz. O, ups. Na dole jest. Nie wiesz? Tak, na dole. O, Kadzono już zaczął u góry, a nie wiedzą, co jest na dole. <laughs> Ja cię, to jest taki D. Eee, mogę T P do ciebie, Diablo. Jest studni na event. Jestem w studni na event. Dobra, widzę, że pierwsi gracze tutaj wchodzą. I co oni tutaj robią? Kadzono zauważył bloki nederytu i już ma niesamowite plany. Dasz mi Ender Chesta, postaw go. Wiecie co? Nie wiem w sumie, co, co mam na to powiedzieć. Bo to jest... Jeden zgarnia wszystko, a drugi ma to gdzieś. Ja cię, no właźcie tu. Diablo masz, kill off. Nie wiem.
A diamenty i to wszystko? Olali. Nie no, te bloki netherytu też tu zostawili. Nie no, to jest jakiś żart. O, Herobrine zaczął kopać emeraldy. W sumie jest najlepszy, to jest event studnia, nie? Więc ja tutaj nie będę im przeszkadzać. Daj, daj mi postaw Ender Chesta. Co potrzebujesz z tego Ender Chesta? To jest event, rozumiem. Ale mm, dobra, dam mu tego Ender Chesta, chociażbym nie chce. E, bo mi nie da spokoju. Gdzie jest ten Diablo? Masz przy studni. <laughs> Ten, ten odcinek będzie polegał na studnia, studnia, studnia w sumie. Ale to jest event studnia, więc zapraszam, bo takie eventy czasem się odbywają. Jak widzę, tutaj mamy już gracze sobie tutaj biorą bloki netherytu, najważniejsze. Diamenty olali. Niestety, w sumie nie chcą diamentów. Trudno. Bierz to, bierz to. Zdejmij maskę. No weź to. Oni wszyscy mają ze sobą sojusz, czy co? Chyba mają ze sobą sojusz, szkoda, bo tak to byłoby chociaż jakiś ten event ciekawszy, jakiś bitki, jak zawsze daj dwa bloki, to będziesz miał. <laughs> Ja cię, ale tutaj już są te awantury pierwsze o bloki. Mają sojusz, ale kłócą się o tym. Chyba, wiecie co, już trafiłem na najbardziej koksów, <laughs> całych nederytowych już. Ale spokojnie, spokojnie, dam takim początkującym graczom jakieś itemy, bo z tego co widzę już trudno jest na tym serwerze zacząć, bo już pierwsi mają nederyt. Ale dalej są gracze bez nederytu, spokojnie. Więc zapraszam tutaj. Ja oczywiście pomogę, jak jestem na serwerze. Nick może macie Gold Manager. Daj drzwi. Nikt. A widać, to ja co, ja jestem ich maskotka, że wszystko będę dawać? Jakiś event zrobiłem. Dobra. Dobra. Mm, więc tak. Kazono wziął wszystkie bloki nederytu. Jeśli chodzi o te wszystkie diamenty, solo. Ja przygotowałem to pół godziny. A oni co, mają to gdzieś? Ja nie patrzę, co ten. O ja cię, no ja pierniczę. Ja mam wszystko, po co im to ostre kowadło? Mm. Stać.
Zapytajmy się, czy stać ich na kowadło? Wydaje mi się, że można stać ich. Sprawdźmy tego Diablo Ender Chesta. <laughs> Co? Co? Co jest? Co? Chyba trafiłem na jakiegoś cheatera. Skąd tyle? Ja rozumiem jeszcze, że z tego eventu z, z czterech bloków mamy... Czekaj, bo mi się nie chce liczyć. osiemnaście plus osiemnaście. Ile to jest? osiem... Ile? <laughs> Nie no dobra. osiemnaście plus osiemnaście to mamy już pięćdziesiąt sześć. No to to jest sto pięćdziesiąt sześć. A sprawdźmy jego ekwipunek. Może mi ktoś powiedzieć, jak można zdobyć takie itemy? Ja mu nie dawałem opa, tu nie było żadnych dostawań itemków. Były takie lekkie jak coś. Ja nie wiem, skąd ten chłop to ma. Będzie trzeba nad tym, będę musieć dziś przeprowadzić z nim pytania, bo jest coś takiego. Ja nie wiem, co ten chłop robi, ale dobra. Tą sytuację rozstrzygnę poza odcinkiem, może pojawi się osobny z tego, ponieważ w tym tygodniu już przez to, że są egzaminy ośmioklasisty, będzie dostarczenie filmu nie tylko i wyłącznie z anarchii, ale to zawsze coś, nie? Jutro też, znaczy nie wiem, czy jutro, w sumie nie wiem, kiedy wrzucę. A, który? Czyli kto? Dobra, no jak już ten, no to mamy coś takiego. Nie było kogoś takiego tutaj. Był tu ktoś. Taki? Dobra, te, taki. Dobra, to jest takie dziwne. Kiedy? Ja nie wiem, ja nie zapanuję nad tym serwerem. O, ja nie mogę. Jeszcze mi powiedzcie, że Doknes dołączy do gry, co? Hi, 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 to będę szczęśliwy.
Co to? No, napisał coś kiedy, jak, gdzie, kiedy, po co, dlaczego. Nie jest to skomplikowane. Ten odcinek będzie krótszy niż piętnaście minut, mi się wydaje, jeśli ten Diablo nie będzie. Ty nie grałeś na serwie. Okay. Potem ogarnę to. Będzie pewnie z tego inny odcinek. Albo powiem wam na następnym, następnym, bo już mam pewien zaplanowany. Czemu po co to tyle tarcz? Bo go czwartej rano włączyłem. Co? A on skąd to miał? On ma dostęp, a może komuś dałem. <sighs> Dobra. Rozstrzygnę to na innym ten, bo nie mam aktualnie siły. Mamy na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pa, pa!